Gdybym tak poprosiła kilka przypadkowych osób, żeby wyobrazili sobie stylistkę paznokci, to jaki obrazek stanąłby im przed oczami? Będę zgadywać, choć nie tak całkiem w ciemno, bo wiem doskonale, jak w naszym kraju postrzegane jest to zajęcie. Pochylona nad biurkiem dziewczynka, niezbyt rozgarnięta, niezbyt lotna, coś tam sobie piłuje. Na studia się pewnie nie dostała, więc wymyśliła, że będzie robić paznokietki, bo przecież co to za filozofia, prawda? Trochę krzywdzące i mocno niesprawiedliwe, takie odnoszę wrażenie. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację, czysto hipotetyczną. Mamy dziewczynę, która rzeczywiście w wieku lat dwudziestu kilku postanawia dorobić sobie nieco do stypendium naukowego. Bierze udział w pierwszym szkoleniu i zabawa w paznokietki dość mocno ją wciąga, więc postanawia zgłębić temat. Jeździ później na kolejne szkolenia, kupuje pierwsze branżowe gazety. Forów branżowych w internecie jeszcze nie przegląda. Mamy dwa tysiące czwarty rok. Hello. Nie, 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 tego nie było. Nasza bohaterka jednak poszerza stopniowo wachlarz swoich umiejętności i czuje się na tyle pewnie, że postanawia założyć firmę, a klientki zaczynają walić drzwiami i oknami. Na potrzeby swojego projektu adaptuje część mieszkania pod lokal użytkowy. Urządza go skromnie, ale efektownie i po jakimś czasie uznaje, że to trochę mało. Startuje w swoich pierwszych zawodach i zajmuje drugie miejsce. Stwierdza, że to tak naprawdę fantastyczna zabawa, więc targa za sobą modelki po całej Europie i zwozi do saloniku kolejne puchary. Taka aktywność przynosi <laughs> wymierne rezultaty. Dostaje pierwszą propozycję podjęcia pracy w charakterze instruktora. Później kolejną. Obie prestiżowe, od przedstawicieli zachodnich i azjatyckich marek, a idąc za ciosem, zajmuje się też dystrybucją. Na początku skromnie, tylko na terenie Małopolski. W międzyczasie nadal startuje w zawodach i jako pierwsza Polka zdobywa Puchar Świata Nail Art w Monachium. Już wcześniej nie mogła narzekać na brak kursantów, ale w tym momencie zaczyna się szał. Nadal studiuje stacjonarnie, ale popołudniami codziennie szkoli i przyjmuje klientki. W wolnych chwilach pisze artykuły dla prasy branżowej na całym świecie. W sumie uzbiera się tych artykułów ponad czterysta w Polsce, Irlandii, Stanach Zjednoczonych, we Włoszech czy na Ukrainie. Ale pisanie to dla niej ciut za mało. Zaczyna także szkolić za granicą. I tu zaczyna się jazda bez trzymanki. Po kilku latach w szkoleniowym portfolio wpisze sobie warsztaty prowadzone w Meksyku, Stanach Zjednoczonych, Peru, Capo Verde, Czechach, Austrii, Norwegii, Danii, Niemczech, U K, Irlandii, Słowacji, Norwegii, Belgii, we Włoszech, Hiszpanii, na Malediwach i na Sri Lance, w Indiach, Mongolii, Mauritiusie, Wietnamie czy Tajlandii. Uff.
Kolejne propozycje napływają lawinowo. Zaczyna pełnić funkcję jurora w polskich i międzynarodowych zawodach. W sumie sędziuje w około pięćdziesięciu imprezach. I na długie lata staje się też etatowym prelegentem wszystkich branżowych kongresów w kraju. Poza edukacją nie zapomina także o biznesie. Wprowadza na polski rynek prestiżową niemiecką markę i jako jedyny brand tego typu segmentu premium regularnie prezentuje swoją ofertę na imprezach targowych. Oczywiście cały czas sama się szkoli i na swoim koncie ma już ponad sto odbytych kursów, od pewnego czasu już przede wszystkim u gwiazd zagranicznych. Ale w Polsce także nie próżnuje. Zostaje zaproszona w charakterze konsultantki do Ministerstwa Rozwoju, gdzie debatuje w sprawie włączenia kwalifikacji stylizowanie paznokci do zintegrowanego systemu kwalifikacji. Po raz pierwszy zaczyna też myśleć o wyjściu do szerszej publiczności. Przyjmuje zaproszenia do telewizji śniadaniowych, wypowiada się w wieczornych wiadomościach, Radiu Katowice, czyli Z czy Polskim Radio. Stwierdza, że wystąpienia publiczne to coś, co ją kręci, więc bez wahania przyjmuje propozycję objęcia stanowiska dyrektora do spraw merytorycznych jednej z trzech największych paznokciowych firm w kraju. By kilka miesięcy później wejść na plan kosmetycznych rewolucji w T V N Style. Tam perfekcyjnie wciela się w rolę złej policjantki, budząc grozę zneurotyzowanej części widowni. A widownia jednak ją uwielbia. Gdy postanawia wydać pierwszy tom leksykonu wyssany z palca, odbiór jest porażający. Kilkanaście tysięcy sprzedanych egzemplarzy niszowego podręcznika to genialny rezultat. Dlatego idzie za ciosem i ciągle stawia na rozwój i edukację branży. Wydaje kolejny tom leksykonu, trzy workbooki, kreuje własny kongres City of Nail, organizuje pierwsze na świecie mistrzostwa wiedzy teoretycznej o stylizacji paznokci. Tych innowacji ma zresztą w zanadrzu dużo więcej. Po przerwaniu studiów doktoranckich, bo nie starczyło już na nie czasu, musi jakoś <laughs> realizować się twórczo. Projektuje fartuchy z zarękawkami, pilniki, innowacyjne biurka, ekspozytory, frezy, organizery, kołyski do zdjęć bezcieniowych, ale to ciągle mało. Wisienką na torcie staje się Akademia Online, która rozrasta się do platformy zawierającej niemal pięćdziesiąt kursów online, technicznych, biznesowych, zdobniczych i prawnych. To jeszcze większy hit niż leksykony. Na szczęście kilkadziesiąt tysięcy kursów sprzedaje się praktycznie bezobsługowo. Ale bądźmy szczerzy, z uwagi na brak czasu nasza bohaterka mocno ogranicza ilość szkoleń stacjonarnych. Mimo to, <laughs> idąc za odwiecznym pragnieniem przyjrzenia się stolicy od wewnątrz, postanawia otworzyć drugą akademię. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zarządza więc trzystopięćdziesięciometrową siedzibą główną w Katowicach i warszawską filią w Varso Place w cieniu Varso Tower, najwyższego budynku Unii Europejskiej. W tym czasie przychodzą kolejne prestiżowe propozycje, na przykład napisania pełnych rozdziałów w dwóch akademickich publikacjach. I super, ale słowo pisane to nadal mało.
Można przecież wymyślić coś jeszcze, prawda? Dlatego pojawiają się podcasty. Seria podcastów Wyssane z palca szturmem zdobywa serca słuchaczy i od czasu premiery regularnie utrzymuje się w rejonie pięćdziesiątego miejsca rankingu Spotify top dwieście podcastów w Polsce. Tak szczerze to nie mam pojęcia, jak to możliwe. <laughs> Brzmi jak jakaś bajka. Natomiast nie jest bajką szereg kooperacji podejmowanych z markami o uznanej na rynku pozycji, takimi jak Booksy, Schulke, Afinia, Enbio czy I Q Nails. To gigantyczne wyróżnienie i wielki zaszczyt, bez grama wątpliwości. A i byłabym zapomniała, w tak zwanym międzyczasie nagrywa też przepiękną radiową i telewizyjną reklamę środka utwardzającego płytkę paznokcia, co sprawia, że preparat marki Aflofarm przez dłuższy czas nie schodzi z ust branżowych pieniaczy. Pamiętajmy też proszę, że nie samą branżą beauty przecież żyje człowiek. Dlatego nasza delikwentka kończy kolejne kursy biznesowe, szkoli się z zakresu profilowania behawioralnego, zaczyna studia podyplomowe i redefiniuje wizję doktoratu. No, kochani, to tak sobie chwilkę pofantazjowaliśmy o bzdurnej zabawie w paznokietki, nie? Gdybyśmy jednak przypadkiem uwierzyli, że w branży beauty można zrobić fajną karierę, można zadbać o swój rozwój osobisty, zwiedzić pół świata i dobrze zarobić, to zdradzę Wam pewien sekret. Być może znam kogoś, kto mógłby Wam pomóc zrealizować tego typu marzenia.